Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie na kanale Staram się ogarnąć i dzisiaj mam dla Was haul kosmetyczny z rzeczami, które kupiłam w trakcie ekocudów, które miały miejsce w ostatni weekend w Warszawie. Powróciły po chyba 2 latach przerwy, więc stwierdziłam, że wykorzystam okazję i oczywiście się na nie wybiorę, tym bardziej, że przed pandemią regularnie jeździłam na te wydarzenia, zwykle wracałam bardzo zadowolona, więc stwierdziłam, że skoro ekocuda wracają, no to ja oczywiście się na nie wybiorę. Niestety, jeśli mam być tutaj szczera, to wydaje mi się, że moje oczekiwania były troszeczkę zbyt duże i ostatecznie lekko się rozczarowałam. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy wybiorę się na kolejną edycję, bo tak jak powiedziała moja siostra, chyba lepiej jest jednak zamawiać te kosmetyki po prostu przez jakieś drogerie internetowe albo polować w sieciówkach typu Hebe, Super-Pharm czy Rossmann, bo właśnie siostra mi mówiła, że niektóre kosmetyki widziała w naprawdę fenomenalnych cenach właśnie w Super-Pharm czy na Pigmencie, jak mieli jakąś promocję. Z założenia niby chyba miało być tak właśnie, że na miejscu u producentów będzie można kupić te kosmetyki w naprawdę takich okazyjnych cenach, a moim zdaniem nie wyszło do końca tak. Chociaż wiadomo, każdy chce zarobić. Ja też rozumiem, że te małe rodzinne firmy po prostu przez ten kiepski czas straciły. No i dobra, co? Ja przechodzę do rzeczy, pokazuję Wam, co takiego złapałam.
Dobra, jedziemy od początku. Mam tutaj pierwszą torebkę i oczywiście będę Wam mówić, z jakiej firmy jest dana rzecz. Tutaj widzę, że mamy markę Nowa Kosmetyka. Tam skusiłam się na kilka rzeczy. Panowie naprawdę bardzo fajnie opowiadali o kosmetykach. Pierwsza rzecz, która mnie zainteresowała, to tonik na skórki, pory i inne zmory. Tonik kwasowy, który ma dać taki efekt, że wiecie, ten brzydki naskórek nam się złuszczy i wyjdzie ta nowa, świeża warstwa, która po prostu ukrywa się pod spodem. Tonik kosztował coś około 22 zł. Buteleczka jest duża, mamy tutaj 100 ml. Ma nam dać poczucie czystości oraz odświeżenia. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo spoko. Oczywiście mamy tutaj informację, żeby pamiętać o filtrach UV, więc to jest pierwszy produkt. Co mamy tutaj jeszcze? To jest inna firma. Skusiłam się też na drugi produkt, serum do skóry głowy, mniej problemów, więcej włosów. Tutaj też panowie mi mówili, że serum ma dać taki efekt, że będzie nam po prostu rosło więcej włosów i te, które już mamy, będą po prostu rosły lepiej, szybciej. <clears throat> Co tutaj mamy? Pantenol, olejek miętowy. Faktycznie te kosmetyki pachniały tak lekko ziołowo, bo oczywiście na tych targach mamy możliwość powąchać kosmetyki, sprawdzić ich konsystencję, zobaczyć kolory opakowania, pomacać sobie, że tak powiem brzydko. I tutaj też mamy 100 gramów. Zaleca się, żeby wcierać w wilgotną skórę głowy po myciu 3 razy w tygodniu i po 3 tygodniach, żeby zrobić krótką przerwę. Kosmetyk całkiem ciekawy, ja lubię sobie sprawdzać jakieś nowości właśnie do pielęgnacji włosów, więc bardzo chętnie rozpocznę z nim przygodę. Co jeszcze mam tutaj z marki Polny Warkocz, którą bardzo dobrze pamiętam i z której miałam już wcześniej kilka produktów. I wzięłam od nich mazidło odżywczo-kojące. Pan tutaj też naprawdę przefantastycznie opowiadał o kosmetykach, pokazywał nam konsystencję, pytał właśnie o typ skóry, o oczekiwania i właśnie doradził mazidło odżywcze, które po prostu pachnie cudownie. Ten kremik podobno jest świetny, kiedy zaczyna się już ten zimniejszy czas, kiedy skóra, wiadomo, jest bardziej wymagająca, potrzebuje takich treściwszych kosmetyków pielęgnacyjnych. Podobno jest super osłonką przed wiatrem i może też być stosowana jako krem, ale raczej jako 1/3 tej ilości, którą używamy kremu, bo krem jest naprawdę taki gęsty, mocno skoncentrowany. No i przecudnie pachnie, także... A i ten krem kosztował chyba coś około 40 zł, więc wydaje mi się, że cena jak najbardziej okej. Tyle za krem jak najbardziej jestem w stanie dać.
Tutaj mam coś, co koniecznie chciałam kupić, świecę. Stwierdziłam, że skuszę się na świecę. Ja ogólnie powiem Wam szczerze, że nie jestem jakąś wielką fanką świec, jak już to raczej stawiałam na woski, ale pomyślałam, że świeca w sumie jest bardzo fajnym elementem dekoracyjnym, więc kupię sobie świecę i od razu nastawiłam się na markę Domkowe. Żałuję troszeczkę, że nie mieli tej takiej, tego świątecznego asortymentu, no ale jakby nie patrzeć, do świąt jeszcze trochę czasu zostało. Więc wzięłam zapach, który ogólnie też jest polecany właśnie jako świąteczny na ich stronie internetowej. Ciasto wiśniowe i pachnie pięknie. Tutaj <laughs> niestety spotkałam się z opinią, że pachnie jabolem, takim tanim winiaczem, ale moim zdaniem zapach jest naprawdę bardzo piękny. Świeca też kosztowała 40 zł, czyli tutaj uwaga, tyle ile normalnie kosztują ich świece na stronie internetowej, zatem żadnej zniżki po prostu nie było. Kolejne torby, dezodorant taki w kremie. To jest dla mnie, nie ukrywam, nowość i ja stwierdziłam, że w sumie chyba przestawię się właśnie na tego typu dezodoranty. Chociaż najpierw oczywiście muszę zobaczyć, czy ta forma będzie mi odpowiadać, bo no jakby nie patrzeć, jest to mniej może komfortowe niż jakiś zwykły psikacz albo kulka, ale spróbujemy, zobaczymy, a nuż widelec się przekonam. Postawiłam na markę Prosta Kostka i powiem Wam, że tutaj chodziło mi o najbardziej banalny powód na świecie, po prostu cena była atrakcyjna, 20 zł. Wydaje mi się, że to była chyba jedna z najniższych cen właśnie takich dezodorantów dostępnych na Ekocudach. Wzięłam wersję fresh, czyli taką najzwyklejszą, która po prostu pachnie czystością, więc coś takiego. I od razu... A, dobra, stąd mam w innej torbie. Idziemy dalej. Tutaj będzie coś dla dzieci. W ogóle ja już chyba zmieniam się w taką typową matkę, gdzie najpierw kupuję dzieci, na dzieci nie żałuję pieniędzy, a potem gdzieś kupuję coś dla siebie, bo tak właśnie było, że zaczęłam od zakupów dla dzieci. Tutaj mam markę Azeta Bio. Podobno jest to włoska marka. Taką informację dostałam od przedstawicieli i stwierdziłam, że tam kupię po prostu jakieś drobiazgi dla mojej siostrzenicy, czyli dla Amelki. Wzięłam dwa produkty. Po pierwsze taki żel 2 w 1, żel szampon. Organiczny, tutaj jest jakiś olejek Inka Inchi. Podobno świetny dla małych dzieci, więc coś takiego. Też fajna, spora pojemność, 200 ml.
I wzięłam jeszcze drugą rzecz, którą mi doradził Pan, to jest organiczny olejek na przeziębienie. Też mi się wydaje, że bardzo spoko rzecz, tym bardziej, że wchodzimy w sumie w ten sezon takich przeziębień, chorób i tak dalej. I tutaj co było fajne, że ja kupowałam te rzeczy, które podobno już były w jakichś takich przystępniejszych cenach i jeszcze dostałam mały rabat, więc to było naprawdę fajne. Pan powiedział właśnie, że mi jakiś tam mały rabacik naliczy i moim zdaniem to się jak najbardziej ceni. Tutaj może pokażę Wam, a jeszcze w ogóle dostałam naprawdę całą, całą masę próbek dla siebie i dla siostry. Przejdę też może od razu do drugiego stoiska, bo akurat miałam tutaj wrzucony produkt. Zaczęłam moje zakupy od marki Jack and Jill, właśnie z myślą o tym, żeby kupić coś dla dziewczyn. Wzięłam przede wszystkim żel na ząbkowanie, ale to też z takiego powodu, że my po prostu o swoim zapomnieliśmy, więc stwierdziłam, dobra, skoro jest okazja kupić, to kupuję. Wzięłam ten żel na ząbkowanie, on kosztował chyba 25, 29 zł, coś około tego. Też, że marka ma naprawdę bardzo fajne składy i tak dalej. Tej pani bardzo chwaliła, mówiła, że naprawdę w dobrych cenach są. Potem się okazało, że niestety w internecie te rzeczy kupiłabym naprawdę dużo, dużo, dużo taniej. No ale to już pomińmy ten fakt. Jeszcze właśnie od tej marki skusiłam się na dosyć ciekawą rzecz, nowość, na takie chusteczki dla najmłodszych dzieci przy pierwszych ząbkach właśnie, żeby dzieciom czyścić jamę ustną, tak? Te dziąsełka, policzki, język. Też właśnie one są podobno bardzo fajne, żeby wykonywać jakieś ćwiczenia z dzieciaczkami. No u nas właśnie był problem z wędzidełkiem, więc pomyślałam, że będzie to naprawdę bardzo fajna opcja. Te chusteczki chyba kosztowały 25 zł i tych chusteczek chyba też jest tak 25, więc zobaczymy. A nuż widelec się to u nas przyjmie. No więc to po prostu jest taką dosyć ciekawą rzeczą. Gdzieś jeszcze będę miała trzecią rzecz z tej marki, ale widzę, że gdzieś mi po prostu zaginęła. Więc idę dalej. U marki Bosfera, którą też lubię, którą znam, u której robiłam kilkakrotnie zakupy, skusiłam się na cukrowy peeling do ciała z pestkami malin, który po prostu pachnie cudownie. Naprawdę ja zakochałam się w tym zapachu na miejscu. Lubię tego typu peelingi, też na początku nie miałam przekonania, ale powiem Wam, że ostatnio korzystam, więc stwierdziłam, że biorę następne opakowanie.
Wzięłam jeszcze coś, co polecała mi właśnie moja siostra, czyli kawowy koktajl pod oczy na noc. Też podobno jest bardzo fajny. Ma dużo składników, które właśnie dobrze działają na tą okolicę pod oczami. Właśnie nawilżająco, odświeżająco, więc też stwierdziłam, że biorę. To kosztowało 45 zł, o ile dobrze pamiętam. I jeszcze trzecia rzecz, to też akurat bardzo chciałam kupić, czyli olejek eukaliptusowy, który podobno jest super przy przeziębieniach, działa właśnie fajnie na drogi nosowe, świetnie sprawdza się przy katarze, więc my mamy w planach po prostu kupić dyfuzor zapachowy, będziemy dolewać olejki i na przykład jak, nie wiem, dziewczyny się pod ziemią, to będziemy im robić takie inhalacje i wydaje mi się, że to będzie naprawdę bardzo dobre rozwiązanie. U marki Felicea, na którą też polowałam, wzięłam sobie trio do konturowania. Też w sumie tak powiem Wam, że ja się nastawiałam właśnie, że coś kupię, bo nie znam się w zasadzie z tymi kosmetykami naturalnymi, to znaczy z naturalną kolorówką, więc pomyślałam, czemu nie, może warto jest zacząć tą przygodę. Mam tutaj oczywiście bronzer, rozświetlacz i róż. Wydaje mi się, że ta paletka wygląda naprawdę bardzo ładnie, atrakcyjnie. Mam nadzieję, że będzie mi się z niej przyjemnie korzystało. Zobaczymy. Jak mówię, to jest początek naszej znajomości. I przechodzimy do kolejnej marki, której w sumie wcześniej nie znałam. To jest Nami z Wami, tak się nazywa. Wzięłam olej z uczepu trójlistkowego do pielęgnacji skóry wrażliwej, skłonnej do alergii. I tutaj przedstawiciele powiedzieli mi, że jest to naprawdę świetny produkt przy jakichś stanach zapalnych, przy zaczerwienieniach, przy jakichś podrażnieniach, ale też do likwidowania właśnie jakichś takich poważnych wyprysków, więc pomyślałam, że weźmiemy, czemu nie, zawsze się coś takiego przyda. Ma też być jak najbardziej dobry dla dzieci, jako zastępstwo tego kremu pod pieluszkę. Będę sprawdzać, testować, bo ja jestem jak najbardziej otwarta na tego typu nowości. I u tej marki skusiłam się na jeszcze jedną rzecz, ale Wam zawartości nie pokażę. Tutaj mam takie pudełko, boks taki prezentowy. W środku są 4 produkty, a nie pokażę Wam zawartości, dlatego że to ma być prezent urodzinowy dla mojej siostry. Moim zdaniem zawartość jest naprawdę bardzo fajna. Przyda się Dominice, więc od razu stwierdziłam, że kupuję jej prezent. Wydaje mi się, że naprawdę jest to super opcja. Jak Dominika będzie miała urodziny, to oczywiście wtedy pokażę Wam, co jest w środku, także zostańcie ze mną. Szczegóły pod koniec listopada. I dobra, tutaj dokończę tą markę Jack and Jill. Na tym się strasznie i zawiodłam, i w sumie nie zawiodłam. Kupiłam taki zestaw dwóch past do zębów i szczoteczki.
Zapłaciłam za to 68 zł. To niby miała być super cena, bo tak jakby szczoteczka miała wychodzić w gratisie. No ale potem z ciekawości zerknęłam sobie na ceny w internecie i te pasty wychodziły po 22-3 zł. Ja za jedną zapłaciłam 34, także frajer. No cóż, tak się podobno zdarza. No ale dobra, zapoznałam się, człowiek uczy się na błędach, jak to mówią. Będę wiedziała, gdzie teraz takie pasty zamawiać, ale na ich temat ogólnie czytałam bardzo dużo dobrego, więc myślę, że ostatecznie no nie wyszło źle, tak? I przechodzimy do ostatniej torby. Może na pierwszy rzut pójdą takie dwa produkty. To jest chyba marka Be Organic albo For Organic. Ona, z tego co pamiętam, jest dostępna w Rossmannie. I tak, skusiłam się na dwa żele. Tutaj mamy żel do mycia ciała dla dzieci Różyczka i tutaj mamy szampon i żel 2 w jednym jabłuszko. Te żele były dostępne po 5 zł, więc od razu stwierdziłam, że kupię kosmetyki do kalendarza adwentowego. Po prawdzie to nie są produkty dla takich najmłodszych dzieci, tylko dla tych nieco starszych. Ale ja mam akurat dziewczynkę właśnie w takim odpowiednim wieku, dla której chcę przygotować kalendarz adwentowy, więc od razu, wiecie, mam produkty. I ostatnie rzeczy, już takie można by powiedzieć podchodzące pod nieco apteczne. Skusiłam się po prostu na lizaczki. Dużo lizaczków, Lila lubi lizaki, więc zależało mi na czymś, żeby, wiecie, to było zdrowe, bez cukru, z witaminami. No i akurat znalazłam właśnie lizaki, które nie mają cukru, tylko ten fiński ksylitol, naturalne składniki, aromaty. I wzięłam właśnie kilka różnych opcji smakowych, jakieś mango, truskawkę, malinę, cytrynę. Tutaj te lizaki są i dobre na gardło, i dobre na odporność. Są z witaminami C i D, więc wydaje mi się, że jak najbardziej spoko opcja. I tam jeszcze była dostępna taka promocja, że jak kupowało się dwa lizaki, to po prostu trzeci był w gratisie. I ja tych lizaków ostatecznie mam 12, bo wzięłam 8. No i 4 oczywiście dostałam w gratisie. Skusiłam się też na jeszcze jedną rzecz, tylko wiecie co, jakoś tak z rozpędu nie spojrzałam nawet na tą cyferkę. To są takie <clears throat> sinulki, pastylki do ssania dla dzieci od 6 roku życia. Ale teraz myślę, że w sumie to też mogę dorzucić do kalendarza adwentowego właśnie jako taki produkt, wiecie, wspomagający odporność. Tutaj jest werbena, czarny bez, porost islandzki, lukrecja, też właśnie nie ma cukru, tylko ten fiński ksylitol, więc wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko opcja. Wiecie, grudzień, też sezon chorobowy, więc od razu tego typu prezencik po prostu.
No i dobra, to jest wszystko. Powiem Wam, że jeśli chodzi o wydatki, to nieco popłynęłam. Najczęściej starałam się nie przekroczyć tych 200-250 zł, więc po prostu też długo analizowałam, co kupić, u kogo kupić, w jakiej ilości kupić, czy to na pewno chcę, czy to mi jest potrzebne. A teraz jakoś tak, wiecie, płaciłam kartą i po prostu poszło. No ale dobra, ostatecznie nie żałuję, bo wydaje mi się, że te kosmetyki dosyć długo mi posłużą. Wzięłam też coś z wyższej półki dla dziewczyn, także niczego nie żałuję. Dajcie mi proszę znać oczywiście w komentarzach, czy Wy odwiedzacie tego typu targi, czy może byliście na tych, jakie są Wasze odczucia, wrażenia, czy lubicie w ogóle polskie marki naturalne, którą najbardziej, co może mi polecicie z jakichś konkretnych marek. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście łapka w górze, jeśli chcecie być na bieżąco, to przycisk subskrybuj na dole, taki czerwony, zachęcam Was jak najbardziej gorąco. Zachęcam Was też w sumie do obserwowania mnie na innych profilach społecznościowych. Zapraszam. No i co? Dziękuję za uwagę. Widzimy się niedługo w czymś nowym, także buziaki i do zobaczenia.